Bang, bang, witam, witam widzowie fani. Przed chwilą dostałem es em es a, że o piątej rano wyleciał samolotem do Belgii. Ja wiedziałem, widzowie fani, że on się będzie teraz tłumaczył. Azbest, kto się tłumaczy, ten jest winny. Sam się tłumaczysz, czyli się boisz. Cygorka. Masz. Teraz próbuję zatuszować. Ja ci nie odpuszczę. Do dwudziestej masz czas, żeby przyjechać i wyjaśnić to po męsku. Przy nas, przy widzach, którzy będą oglądać. Masz czas do dwudziestej. Już mnie nie gadaj, że wyjechałeś o piątej lat rano samolotem do Belgii, bo ci to w to nie uwierzę, ani widzowie fani też tego nie uwierzą. Po prostu się boisz. Azbest, boisz się, tchórzysz. Po prostu tchórzysz, chłopie. Wymierzasz na biegu wszystko. Najpierw napisałeś pierwszy es em es, jestem w Belgii. Teraz napisałeś mi, że o piątej rano lecę samolot do Belgii. Od tego zacząć? Kogo ty chcesz wariata robić, strugać? Ale sam siebie kręcisz, a nie mnie. Ty twierdzisz, że o piątej rano. A co, nie ma samochodu? Bo jakoś samochodem jeździłeś. Brak ci pieniędzy na benzynę? Nie masz czego zarobić teraz? Bo na zarabiałeś? Miałeś hajs na benzynę, żeby jeździć, a teraz nagle ci się ukróciło wszystko? Hmm, dziwne. Łobabel. Masz dzisiaj czas do dwudziestej. Nie będzie cię oficjalnie live'a robię i oficjalnie mówię przy widzach, że po prostu stchórzyłeś. Stchórzyłeś i tyle. Nie miej do mnie pretensji, tylko miej do siebie, że ty kręcisz. Bo zamiast mieć jaja i powiedzieć, dobra, jak tak chcę, to ja przyjadę, udowodnię Tigerowi, widzom też, że ja mam jaja, że wyjaśnimy co jak. Teraz nagle olśnienie włączyło ci się, Azbest? Łobaben. Kogo ty chcesz pajaca strugać? A sam siebie pajaca strugasz. Łobaben. No co? Rurka ci wymiękła? Bo się boisz przejechać? I nie gadaj, że leci, lecisz samolotem do Belgii. Że piąta rano. Nie uwierzę ci. Ani widzowie, ani ja, ani ci, co naprawdę cię znają. W rzeczywistości.
Od tego zacznij, że masz oddać te pieniądze. Reszty pieniędzy z donate'u. Dzisiaj się widzimy o dwudziestej. Mnie to gówno wali, że coś. Taki kozak byłeś, oczerniałeś mnie w internecie, to teraz udowodnij, że masz jaja. A nie będziesz mnie oczerniał, inne rzeczy. Będziesz kita mi walił. Kita to możesz yy, żonie walić albo kolegom swoim z wykopu. Ale nie mi. Ani widzom, ani fanów. No to po, o czym gadamy? No właśnie. Myślisz, że ja jestem taki głupi, że ja się wkręcę na twoją zabawę, że piąta rano samolotem poleciałeś do Belgii? Teraz ci się nagle przypomniało? Łobaben? Dziwne. Kłamstwa mają, ma krótkie nogi, kłamstwo. No, kłamstwo ma krótkie nogi. I non stop oszukujesz swoich ludzi, widzów i ala fanów, bo myślisz, że ja jestem głupi, że ja się w to wkręcę. Nie. Dzisiaj do dwudziestej masz czas. Mnie to gówno obchodzi, że nie masz czasu, bo coś. Ja wiedziałem, że będziesz miał wymówki. Jestem na to przygotowany i każdy jest przygotowany. Widzisz? Myślałeś, że ja nie jestem przygotowany. Puknij się dwa razy łebek. Pusty łeb. Chłopie. I tak ci powiedziałem. Nie odpuszczę ci z reszty pieniędzy, które sobie wziąłeś. Po sobie wziąłeś. Nas zrobiłeś i twardo twierdzisz, że nie, nie wziąłeś pieniędzy. Nie zarobiłeś na nas. Tu udowodnij, to przyjedź, to pogadamy. A nie teraz wymyślać na szybko bajkę. Bajki to możesz dzieciom mówić. A jako ja, człowiek dorosły, nie jestem dzieciakiem. Ani widzowi, ani fan. Od tego zacznę. No to zastanów się, co ty chcesz robić. Bo na razie wciskać kity, tak jakbym popuszczał, to byś się nadał do kabaretu. Taka jest prawda. Widzimy się dzisiaj o dwudziestej. Mnie to nie interesuje. Widzowie i fani też będą czekali. Ja specjalnie odpalę. I wreszcie się nauczysz jednego. Nie oczarniać mnie w internecie, moją rodzinę i innych znajomych.
Przeprosisz to oficjalnie. Zaraz będę też sprawdzał, czy faktycznie Ala do Belgii. Chłopie, wystarczy, że ja twój numer telefonu, który mam, przez program włączę i lokalizację mi pokażę. Gdzie ty dokładnie jesteś? Bo każdy telefon ma G P S wmontowany i tego się nie odmontuje. No to po co ściemniasz? Kogo wała robisz? Sam siebie. Tego typu bęc.